Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Nie żartuję. Wczoraj jedynie wspomniałem komuś w pracy o kupnie jednego artykułu online, a dziś od rana widzę reklamy właśnie tego artykułu na każdej stronie www. Inwigilacja na całego. To zdecydowanie kolejny argument przeciwko kapitalizmowi. #socjalizm, #kapitalizm. I am not joking. Yesterday I only mentioned to someone at work about buying one item online, and today, since the morning, I have been seeing advertisements for this very article on every website. Surveillance in full swing. This is definitely another argument against capitalism. Komentarz z portalu POSTEPORG. Użytkownik Postęp opublikował: Ta totalna i totalitarna inwigilacja w kapitalizmie to tylko jeden z wielu argumentów przeciwko obecnemu reżimowi. Lista z przewinieniami i zbrodniami kapitalizmu jest oczywiście znacznie dłuższa i zdecydowanie bardziej krwawa, niż mogłoby się wam wydawać. Taka jednak inwazja w naszą prywatną i codzienną sferę życia jest wyjątkowo drażniąca i uciążliwa. Można być praktycznie pewnym, iż jesteśmy pod ciągłą i zawsze nieustającą obserwacją. A obserwacja ta staje się coraz bardziej wszechobecna, coraz bardziej inwazyjna, coraz bardziej bezwstydna. Naprawdę, nie zdziwimy się, jeśli i wy, tak samo jak my, będziecie mieli tego już dosyć. Czas na socjalizm i prawdziwą demokrację.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do Polskiego Ruchu Postępowego. Do zobaczenia wkrótce.